A to znowu ja, oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w Fallout 3 na kanale KraverGameplays. To jest Fallout 3, słynna gierka. A teraz ratujemy dzieciaków. I teraz tak, system ograniczenia wolności, zaktualizuj połączenia sieciowe. Zaktualizowana. Podłącz komputer, powiedz wyżej, że komputer. System ograniczenia wolności osobistej. Okej, spoko. Czyli udało się coś tam zrobić. <laughs> Sorry, ale ta broń to jest chyba trochę do dupy. Znaczy ona jest kosmicznie mocna, ale...
Panie Eulogy, musimy porozmawiać.
Trafiło się jakieś dobre mięsko?
O, wiecie co? Zanim jeszcze pójdziemy, wejdę tam. Zapiszę gierę i wbijamy tam, bo może da się wejść do tych niewolników. Zapisz. Już tam były drzwi. Dobra, zapalę latarę wam. O, widzicie? To są jakieś kanały. Aha, czyli te maluchy mogą tymi kanałami chyba wyjść. Dobra. Spoko. Skrzynka, czyli coś tam jest schowanego. Dobra, mały.
Hej, hej, Wielgusie, wychodzimy stąd, prawda?
Dobra.
Co tam, Dużaku? Terminal naprawiony?
No. Robota skończona, terminal powinien działać.
Haha, bardzo zabawne, Dużaku.
<laughs>
Rozumiem, że terminal naprawiony. No dobra, czyli jesteśmy jeden krok bliżej do wydostania się stąd.
Okej, co dalej?
Cóż, za pomocą tego terminalu mogę wyłączyć obroże i otworzyć bramę. Ale wiesz, oni nie pozwolą nam tak po prostu stąd wyjść. Przy każdej zagrodzie jest co najmniej jeden strażnik. Ktoś musi się go pozbyć. Nie możemy tu łazić, jakbyśmy byli właścicielami. Ty się tym zajmiesz, rozumiesz?
Oh. Jak mam się pozbyć tych strażników?
O rany, w ogóle nie potrafisz myśleć samodzielnie? Około północy jest tu tylko jeden strażnik, ale to naprawdę okropny gość. Czterdziecha. Ale to pewnie najlepszy moment, żeby coś zrobić.
Dobra.
Wiesz, rób to, co konieczne. Odciągnij go od jego posterunku.
Dobra. Okej, zajmę się tym.
Dobra, tylko nie zrób nic głupiego.
Spoko.
Uważaj!
No to dzieciaki.
Samy.
No to uwolnisz nas czy nie?
Uwolnię, uwolnię. Nie martw się, mam plan.
Cokolwiek zrobisz, upewnij się, że te obroże będą wyłączone. Wiesz, co stało się z tym drugim gościem.
Mhm, pamiętam. Dobra. Teraz zapiszemy rozgrywkę i co? Czekamy, co nie, ludki? Czekamy, aż będzie północ. No i co, charon? Zaraz tam będzie rozkurwiasz po prostu. Uch. 11 i 12. Pięknie. Tylko jeden strażnik tu jest gdzieś. To jest podobno 40. Chcesz headshota?
To nie jest dobry pomysł.
Kto mi zauważył niby? Dobra, 40, z tobą trzeba teraz porozmawiać.
Po kiego grzyba do mnie gadasz?
Mhm. Masz dość, potrzebujesz przerwy? Muszę ci naprawdę nieźle płacić, skoro męczysz się w takiej nudnej robocie. 3, 4.
Ej, mam pomysł. Może daj mi spokój, zanim wpakuję w ciebie kulkę.
Okej.
Otwieramy ogień.
Dobra, żartowałem. <laughs> Paradise Falls.
Po kiego grzyba do mnie...
Mhm.
Co?
Udało się.
Ta, znaczy, no, płacą nam nieźle. A co cię to kurwa obchodzi?
Ej, ładnie, ładnie. Tylko zastanawiam się naprawdę, pewnie zarabiasz więcej niż inni.
Może. I może czas pogadać z Eulogim o podwyżce.
Ha. Właśnie, mistrzu. Okej. To lecimy.
Ja po prostu myślałem, że z ksywą jak
To jak będzie, dużaku?
No, okej, strażnik z głowy. A teraz ruszacie.
Och, nie martw się, uciekamy stąd. Poradzimy sobie z samim bez problemu. Odpływ w łazience jest niewielki, my się zmieścimy, ale dużaki nie. Musisz powiedzieć Penny, że czas już iść. Zachowuje się jak głucha, nie posłucha nas. Musisz z nią porozmawiać.
Retoryka. 3, 4.
Tak, może masz rację. Przynajmniej ucieknę razem z Samim.
No.
Dobra, wiejemy stąd. Do zobaczenia na zewnątrz, dużaku!
Okej.
chlebak. Musi mieć jakąś ciekawą historię.
Cóż, wiesz, jak lubią z tobą pogrywać. Ze mną też pogrywać. Brat to mieści się w chlebach.
Otworzyli tą furtkę.
Hej, człowieku, nie mów nic więcej, ja dość już usłyszałem.
Ale z ciebie wielkolud.
Ha. Dobra, zapiszemy. I teraz wejdziemy tam.
Zapaliłem wam latareczkę, coś tu fajnego można znaleźć. Boże, z czym te dzieciaki musiały spać. Ale rowerek im wstawili.
Hej, chcesz zobaczyć coś zabawnego? Potrzebuję do tego tylko wódki. Zaraz ci pokażę.
O Boże, czas na mnie.
Na razie.
Z wami tam się da porozmawiać? Pan Jeanette. Huh. No, którym pogadać mogę? Ludy, podejdźcie tu bliżej. Ponura.
Co chcesz? Nie widzisz, że pilnuję strażników?
<clears throat> Na co się gapisz?
Obserwuję patrole. A na co to wygląda? Codziennie trochę je zmieniają, ale niedużo. Musi być w tym jakaś prawidłowość. Wystarczy czekać i patrzeć. Na razie.
Tam się nie da jakoś wejść?
Dużak równo lezie w gówno.
Pani Janet.
Dużak równo lezie w gówno.
Boże, dziewczynka ucieka, jak możesz. Potrzebny jest klucz. Dobra, zapiszemy rozgrywkę. No i wio.
Jestem zajęty, więc spadaj. Jak coś do nas masz, pogadaj z Eulogy.
Okej.
Jestem zajęty, więc spadaj. Jak coś do nas masz.
Podoba ci się to, co widzisz? Pogadaj z panem Eulogy.
Eulogy, a ten Eulogy mówi czasami.
Co? Widzisz coś, co ci się podoba?
Gdzie ona biegnie? Czy tam jest Eulogy? W klinice. Chyba.
Cześć, Kosa. Masz dziś coś dla mnie? Kwiaty? Miłosny liścik?
Żegnam, Eulogy. Nie muszę ci przypominać, że mogłabym być twoją matką. To czysto zawodowa znajomość.
O, no co ty, Kosa? Nie ma potrzeby się tak boczyć. Wiesz, że tylko żartowałem, ale mówiąc już o interesach, masz moje pieniądze?
Proszę bardzo, Eulogy. Tyle co zwykle. Możesz przeliczyć.
Ha.
Co mogę dla ciebie zrobić? Paradise Falls prowadzi sprzedaż przez 24 godziny na dobę.
No. Zdałby mi się taki ochroniarz. Sprzedajesz?
Korzystając z niewolnika w charakterze ochroniarza, musisz zachować ostrożność. Większość z nich nie ma specjalnie motywacji do tego, aby utrzymać cię przy życiu. Rozumiesz, co mam na myśli?
Mhm.
Ale masz szczęście. Wygląda na to, że moja dziewczynka Clover będzie dla ciebie w sam raz.
Mhm. Co nie takiego specjalnego?
Powiem ci dlaczego. Clover to najbardziej szalona dziewczyna, jaką kiedykolwiek widziałem. A znam się na takich. Szalona podczas walki, szalona w łóżku, szalona w każdy możliwy sposób. A co najważniejsze, jest szaleńczo zakochana w każdym, kto trzyma jej smycz. Za niewielką sumę 1000 kapsli panna Clover oszaleje na twoim punkcie.
500.
Powinienem poszczuć ją na ciebie, żeby pokazać ci, kto tu jest szefem. Ale masz rację, przez nią pozostałe dziewczyny robią się nerwowe. A jak one się denerwują, to ja też.
Mhm.
A, dobrej zabawy z Clover. To teraz twój problem.
Okej.
Nazywam się Clover. Słyszałam, że jesteś nowym mężczyzną mojego życia. Szukasz ochroniarza? A ja szukam ciała do ochrony. Wygląda na to, że nieźle się razem zabawimy, kochanie.
Chodźmy.
Co ty...
Czego potrzebujesz?
Chodźmy.
Gap się tak dalej, a zacznę ci za to
Kapsel za twoje myśli. Co ty...
liczyć.
Spoko. Ma dwóch ochroniarzy?
Crimson, nie denerwuj mnie.
Dlaczego ty zawsze wrzeszczysz, Eulogy? Jestem tutaj.
Co mówiłem o pyskowaniu, Crimson? Hm? Co mówiłem?
Przepraszam.
Przepraszam, co to było?
Przepraszam pana.
Tak, lepiej.
Proszę mnie posłuchać, panie Eulogy.
Boże.
Musimy porozmawiać.
Cokolwiek masz mi do powiedzenia, może poczekać. Nie jesteś tu od
Tak, kochanie?
Clover. Minika, masz wymienić się sprzętem.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Dostaniesz chyba jakąś... O, co ty możesz dostać teoretycznie? Ty możesz coś nosić, widzę.
Spoko. Chodźmy. Charon, masz coś? Wiem, ale... Wymień ze sprzętem. Gruczoł. Weźmy ten kaptur droida. Ubraj najemnika weterana. Okej, i rozpruwacz jej dajmy. Okej.
Tak, kochanie.
No i teraz wymienię ze sprzętem.
Możesz wziąć co tylko zechcesz, kochanie.
Kaptur druida. Karabin szturmowy. Rozpruwacz. Dostaniesz, niuńka? Rozpruwacz i pancerz weterana. Okej. <laughs>
Co
Spoko. <laughs> Jak ona wygląda. Skumajcie to. Chociaż się umyła troszkę. Dobra, idziemy. Fajnie, mam dwóch teraz tych ochroniarzy. Dobra. No to co, ludka, ludziska? Mam dwóch ochroniarzy. Czyli dwóch dźwigających tak naprawdę. I w walce też pomogą. Co nie? Mapa świata. Polecimy teraz do fabryki Robco, co nie? Albo do fortu Bannister. Wiecie co? Polecimy do fortu Bannister. Zapiszę grę. Gdzie to jest? To. To. Fort Bannister. No, dobra. Jakoś stąd chcę wyjść. A, to jakieś zasilanie jeszcze było. Pamiętacie? Tam. Dobra. Zauważono. Teraz tak, w tej rozdzielczej znajduje się sporo uszkodzonych przewodów, a zasilanie jest tylko częściowe. Napraw skrzynkę rozdzielczą. Naprawiasz uszkodzone skrzynki rozdzielcze i upewnia się, że wszystkie przewody są naprawione. Okej. Spoko. A co to daje? Tak naprawdę?
Udało się coś złapać?
Nie wiem, Aniuńka, ale... Ja stąd idę.
W ogóle wiecie, przewinę wam troszkę, bo macie teraz pewnie chusteczkowy widok. Okej. <clears throat> Przepraszam. O, ale w końcu można trochę poszaleć, co nie? Teraz. La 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 la. To co, do Fortu Banishter lecimy, niuńki? Lecimy. Pokażemy im tam, że się nie zadziera z takim jak my. No. Come on, baby. W końcu. Pies strażniczy kompanii. Jeden. Okej, w łepek. Dobra, dostał. Wiecie co? Tak. Południowy zachód Paradise Falls. Okej, musimy tam iść. Dobra, szkoda, że Clover zginęła w ogóle. W ogóle zmieniłem broń. No moją ulubianą. O, patrzcie, kogo znalazłem. Z ochroniarzem.
Chcesz zobaczyć się z dobrym doktorem?
Tak. Chcę coś kupić.
Powiedz, czego ci trzeba, może ci to znajdę.
Co ty masz tutaj? Nuka Kolo, ty nic nie masz. Ale masz kapsle, a ja ci mogę za kapsle coś oddać. Na przykład minę MP. Naboje to nie. Nóż bojowy. Pistolet, pistolet. Pistolet z tłumikiem. Pistolet maszynowy. Przedwojenne pieniądze. Pusta butelka po whisky. Tabela przychodów. Okej, zatwierdź, dzięki.
Interesy z tobą to przy...
Spoko. A teraz idziemy do tych dzieciaków.
No bachory, gdzie wy jesteście?
No to już po wszystkim. Dziękuję za ratunek, Dużaku. Już wracamy do domu. Jeśli będziesz tędy przechodzić, wpadnij się przywitać. Powiem burmistrzowi, żeby do ciebie nie strzelał, dobra?
Okej.
Wpadnij kiedyś do latarenki, Dużaku. Jesteś całkiem w porządku. Wpadnij kiedyś do latarenki, Dużaku. Jesteś całkiem w porządku.
Spoko. A, czyli tędy można niby wejść gdzieś. Dobra, to załatwiliśmy tą misję. Zapiszemy sobie. Sorki, że tak często zapisuję, ale boję się o komputer. I teraz tak, do tego fortu Bannister byśmy mogli polecieć, więc polecimy od razu. Spoko. Okej, i teraz jego chcę rozwalić. Super. On jest dla mnie bardzo ważny. Ten. Co my tu mamy? Ten. Jak się uda go zabić. Wow, patrzcie jaki. Dostał. Ha! Pięknie, co nie, ludziska? Tu mamy. Okej. Tu mamy. Okej. Teraz tak, są psy bojowe. Jest jego głowa. Okej, nie ma głowy. Dobra, jest twoja głowa, która się nie uda. Okej. Twoja głowa uda się? Uda się, dobra. Jest twoja głowa. Okej. Wow. Dysza. Pancerz. Cyk. Dobrze, dostał. O to nam chodziło. Żeby ich sprzątnąć. Giń, wyrwij wajku. No prawie udało się. Wiecie co? Wczytujemy. No niestety, no nie jest to takie łatwe. <sighs> Ich jest za dużo.
Chciałem. Wiecie co, na tym akcentem zakończymy ten odcinek, ponieważ no myślałem, że nam się uda zdobyć troszeczkę amunicji tam, ale nam się niestety nie udało. No i teraz co? No musimy raczej lecieć do... Gdzie polecimy? Polecimy może do Waszyngtonu, do Archiw Narodowych. Chociaż nie, wolałbym właśnie zdobyć ten pancerze i tak dalej, wiecie? Może jeszcze raz spróbujemy. Wiecie co? Ale to w kolejnym odcinku. Z tej strony był Kraver. Zapraszam na kolejny odcinek i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do subskrypcji i komentowania. Trzymajcie się.